Dzień dobry. Kolejna lekcja z języka tybetańskiego będzie dotyczyć dalszych jeszcze nadpisanych lub, lub podpisanych liter. Pamiętamy, poprzednio mówiliśmy o jata i rata, czyli podpisanych. Ta oznacza w dosłownym tłumaczeniu tyle co ogonek, ale faktycznie odnosi się do podpisanych liter. Ktoś mógłby jeszcze, zanim pójdziemy z nowym materiałem, ktoś mógłby zapytać, czy musimy ćwiczyć się w tym czytaniu e, na przykład e, raka, taka i tak dalej, takie literowanie. Odpowiedź jest i tak, i nie. Ja na przykład sam prawie, że tego nie ćwiczyłem, ale później sprowadza się to do takich sytuacji, że na przykład jakiegoś wyrazu nie rozumiem w czasie wykładu i dobrotliwy Tybetańczyk literuje mi bao, saka, taka, ta, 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 żeby powiedzieć, o jakim wyrazie mówimy. I ja kompletnie nie potrafię zwizualizować tego, co było powiedziane, ale mam ten sam problem dotyczący na przykład języka angielskiego, ponieważ nigdy w życiu nie miałem nawet jednej lekcji z angielskiego, uczyłem się tylko od tak z bycia z ludźmi, z mówienia, to nie znam alfabetu, jak ktoś mi próbuje coś przeliterować, te wszystkie jakieś W, Y, nie, nie potrafię tak natychmiast sobie przełożyć tego na pismo. Jest to pewne upośledzenie z mojej strony, także próbuję wam tego zaoszczędzić i dlatego uczę w ten sposób literowania ra, k, ta, k i tak dalej, chociaż sam nie jestem w tym na co dzień w ogóle dobry. A więc co do liter podpisanych, czyli tych, które się nazywają ta, trzeba wiedzieć, że istnieją również litery nadpisane. Nadpisane, zasadniczo ten znak określa się tym dołożonym do głównej litery określeniem go, gdzie go znaczy po prostu głowa. Czyli na przykład ra go znaczy ra w głowie, czyli ra nadpisane. Jeśli chodzi o te e, litery nowe, których się uczymy dzisiaj, po pierwsze istnieje jeszcze podpisane la. La tak. La tak. Mamy tutaj siedem liter, które mogą być podpisane. Mianowicie, znaczy siedem liter, pod którymi la bywa podpisane. Po pierwsze mamy K z podpisanym la.
W jaki sposób się to czyta? Gdyby chcieć literować, to K, lata, lata, znaczy la podpisane, la w ogonku. K, lata, czytamy la. To K jest w ogóle nieczytane. Podobnie. Wiecie co, będę pisał trochę mniejszymi literami. Pod spodem mam przygotowany taki szablon, ale przy tych dużych literach wcale mi się niewygodnie pisze. Będę nieco zmniejszać. Nieprzyzwyczajona ręka do pisania takich wielkich liter. A więc ga, lata, tak samo czytamy la. Ba z podpisanym la, czyli ba lata la. Wszystkie z nich czyta się tak samo. Dalej mamy ra z podpisanym la, ra, lata, la. Później mamy sa z podpisanym la, sa, lata, la. I jeden będzie wyjątek. Sa, lata, da. Na przykład dała, księżyc. W ten sposób się pisze. Za z podpisanym la. Jest to jedyny wyjątek. Wszystkie te litery K z podpisanym la, czyli K lata, czytamy la, Ga lata la, Ba lata la, Ra lata la, Sa z podpisanym la też czytamy la. Jedynie za z podpisanym la czytamy da. To jest siedem liter z podpisanym la. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy jest podpisane la, powtarzam to samo jeszcze raz, jak dzieciom w szkole, <laughs> wtedy lepiej się utrwali. Jeśli widzimy podpisane la, to za wyjątkiem tej jednej sylaby, tej jednej zbitki, której trzeba się nauczyć, wiemy, że czyta się jak zwykłe la. Ktoś może zadać sobie pytanie, w takim razie po co w języku tybetańskim jest tyle różnych zbitek, które czyta się tak samo? Ano, ma to uzasadnienie historycznie, historyczne. Kiedyś prawdopodobnie, na pewno, czytało się to trochę inaczej. I istnieją pewnie dialekty gdzieś na obrzeżach Tybetu, w których takie zasady się zachowały. To zupełnie tak jak ktoś się może pytać, dlaczego w Polsce czyta się tak samo ż, niezależnie od tego, czy jest Z z kropką, czy jest R Z i po co mamy te dwie litery, skoro z dyktanda nawet nie słychać, które to jest. Czyta się tak samo. Ano odpowiedź jest taka, że kiedyś w prasłowiańskim języku była różnica i zachowało się to współcześnie na przykład jeszcze tylko w języku czeskim, kiedy R Z czyta się prawie tak jak złożone takie rż, rż, dobrze, dobrze. Takie R Z jest czymś innym niż zwykłe Z. I stąd wzięło się to, że istnieje szereg takich zbitek, które kiedyś prawdopodobnie czytało się trochę inaczej. Dzisiaj wszystkie czyta się tak samo, za, za wyjątkiem da. Ponadto istnieją sylaby, które mogą być nadpisane. Otóż mamy takie zasadniczo trzy nadpisane sylaby. To jest ra, la i sa. Kiedy sylaba jest nadpisana, nazywa się to, jak już mówiłem, rago. Ra jako głowa, ra nadpisane. Zauważmy, że zwykłe ra piszemy w ten sposób. Kiedy jest napisane, odpada ta dolna część, pozostaje tylko ta górna i poniżej będzie jakaś tam sylaba. W jaki sposób zapisuje się dwanaście liter z nadpisanym ra? Może być tak. Ra z podpisanym K czyta się K. Tego ra na górze w ogóle się nie czyta. Gdyby chcieć to przeliterować, ktoś mógłby powiedzieć rago, bo ra jest w głowie, jako głowa nadpisane, rago K. Ale tak samo, stosując te zasady, które już poznaliśmy, można czytać ra kata. Ra z podpisanym K. Ra kata. I niezależnie od tego, jaką metodę dyktowania, sylabizowania przyjmiemy, w ostatecznym efekcie, kiedy widzimy taką literę, czytamy ją po prostu K. W zwykłym, w zwykłym takim codziennym użytku czytamy to jako K. Podobnie jak widząc to czytamy la, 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 da. Dopiero kiedy chcemy komuś przesylabizować, przeliterować, to mówimy a, ka, la, ta, ka, la, ta, la. Dalej, spośród tych dwunastu liter z nadpisanym ra. Ra z podpisanym ga czytamy ga. Ra z podpisanym nga czytamy nga. Zapominam czasami pisać kropkę, powinno się, każda sylaba kończy się kropką. Dalej mamy ra z podpisanym dzia, czyta się dzia. Kropka jest na tym poziomie. Tu jest góra litery, gdzie jest ra. Jedynym tutaj wyjątkiem jest, jedynym wyjątkiem jest, kiedy pod ra jest podpisane nia. Wtedy ra zostawia, pozostaje w tym pełnym kształcie i pod tym dopiero podpisujemy nia. Dzia. Ra, niata, nia. Ra, niata, nia. Tutaj przypominam jeszcze raz, różnica jest taka, że ra nie przemienia się w taki skrócony ra, tata, ra z podpisanym ta czytamy ta. Ra, tata, ra, ta, tak. Ra to jest ta, tak to jest ogonków podpisane ra, tata, ta. Albo rago, ta, ta. Są dwa sposoby literowania tego. W efekcie, jak widzimy tę sylabę, to i tak czytamy ta. Jako ciekawostka, tak pisane ta, to po prostu koń po tybetańsku, jeden z najważniejszych wyrazów w życiu koczowników. <laughs> Dalej ra z podpisanym da czytamy da. Ra z podpisanym na czytamy na. Ra z podpisanym ba czytamy ba. I za każdym razem mówię, gdyby chcieć komuś przeliterować, można powiedzieć rago da, czyli ra u góry z da. Albo można powiedzieć ra z podpisanym da. Ra, data. Ostatecznie czytamy da. Ra, go, na, czytamy na. Da się też przeliterować ra z podpisanym na, czyli ra, nata, na. Ba. Jeszcze tylko trzy literki zostały. Ra z podpisanym ma. Tak samo czytamy ma. Ra z podpisanym ca. Tak samo czytamy ca. I ra z podpisanym dza. Tak samo czytamy dza. To jeszcze raz przeliterować. Ra, bata, czyli ra z podpisanym ta, ra, bata, czytamy ba, albo rago, ba. Ra, mata, ma. Ra, cata, ca. Ra, dzata, dza. W ten sposób mamy dwanaście liter z nadpisanym ra. Myślę, że to wystarczy materiału jak na tę dzisiejszą lekcję. Dziękuję bardzo.